Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w niedzielę w Pepco i słuchajcie, 54 subskrypcje do 10 tysięcy, po prostu ja nie mogę w to uwierzyć, to jest po prostu coś niesamowitego, dziękuję Wam za to z całego serca. I na samym początku mamy taki przepiękny lampion za 50 zł, czarno-drewniany. I jak widzicie, dosyć sporo kwietników, jakichś stolików, przepięknych dekoracji. Tu Wam pokażę kosze, bo to są takie fajne akurat w tym Pepco półeczki, gdzie można właśnie postawić takie koszyki i myślę, że to lepiej wygląda niż na półkach. Także tu Wam przejadę po prostu, żeby Wam pokazać, co w Pepco jest. Ok, lecimy dalej. Na początek mamy za 40 zł takie lusterko. Ja widziałam, moja kosmetyczka, która robi mi rzęsy, ma takie na ścianie i świetnie ono wygląda, naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Tu akurat mamy popsute. Następnie mamy za 35 zł taką dekorację. Teraz bardzo są na czasie te dekoracje właśnie takie plecione, czy jakieś w stylu boho. Także tutaj macie taką akurat plecionkę. Mi się wydaje, że to jest z tego samego, co są wyplatane te kosze. Tak mi się wydaje, ale no nie chcę tutaj mówić na 100%. Także tak to wygląda. Idziemy dalej. Dalej mamy ramki, mamy jakieś pudełeczka na biżuterię. I co my tutaj jeszcze mamy? Pokażę Wam, bo tego również u mnie nie było. Podkładki, podkładki serduszka. Są to podkładki drewniane. Czy my tu mamy cenę? Nie, tu nie ma. Poczekajcie, zaraz poszukamy. Czyli takie podkładeczki pod kubeczek. 4 sztuki za 8 zł. A tu są w kolorze białym. Poczekajcie, od razu powiem Wam cenę. Również tak samo 4 sztuki za 8 zł. Biało-szare. One już, jak widzicie, są takie dziurawe, że tak powiem. Także już coś innego, ale również bardzo ładnie to wygląda. Ja miałam kiedyś całe takie białe, właśnie drewniane. Ale co ja tutaj widzę? Prześliczną świecę, słuchajcie, i muszę Wam ją pokazać. Zobaczcie, jak ona wygląda. Jest to czarna świeca. Tutaj jest drewno, jest to z drewna. Kosztuje 30 zł i ma 15 godzin palenia. 15 godzin palenia. Czarna świeca, fajna, bardzo fajna. Nie jest taka ciężka, ja myślałam, że to jest z jakiegoś gipsu, a to jest drewniane. Zobaczcie, tutaj Wam pokazywałam te Te pudełeczka na biżuterię. I tak Wam troszeczkę będę również przejeżdżała po półeczkach, żebyście zobaczyły inne produkty, które są już u mnie na kanale. Wrócę do tych doniczek, bo ja widzę je chyba po raz pierwszy, ale wiem, że były. Nie jestem pewna, czy były u mnie na przeglądzie. Coś mi się kojarzy z tymi twarzami, ale tu akurat są, więc Wam pokażę. Za 12 zł możecie kupić sobie taką doniczkę, osłonkę. Fajnie wyglądają, bardzo takie delikatne, bardzo leciutkie. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy nowego? Tu mamy zegary, zegary również były, mamy czarne, srebrne. To było, to było. Zobaczcie, jakie prześliczne kolory. Bardzo ładnie wszystko to wygląda. O, pokażę Wam ten koszyczek. Ten koszyczek jest również bardzo ładny, w kolorze złotym. Możecie sobie tutaj włożyć na przykład owoce, no ale nie muszą to być owoce. Ten koszyczek kosztuje 30 zł. Jak widzicie, sam na półeczce wygląda również bardzo ładnie. Dobra, pokażę Wam globus. Globus jest przeceniony z 35, ale czy my mamy cenę? O, tam jest, poczekajcie, 25 zł, więc dyszkę niżej. Zobaczcie, taki ładny złoty globus. I tu mamy przepiękne dekoracje. Tu mamy akurat lampy, lampeczki, świeczki. I już widzę nowość. Bardzo fajną. Możecie kupić komuś na prezent. I jak widzicie, tutaj mamy takie zapachy. Od razu z tą opaską na oczy. Mamy świeczkę, jeszcze jakieś olejki, jakieś cytrusowe. Dobra, poszukamy ceny. Poczekajcie, poczekajcie, bo akurat taka kartka jest na cenie. Żebym tu czegoś nie popsuła. Tak sobie położę. Dobra. I ten zestaw kosztuje 40 zł. 40 zł, ale macie tutaj 4, raz, dwa, trzy, tak, 4 rzeczy. Więc 4 rzeczy za 40 zł. I bardzo, bardzo dużo różnych innych zapachów, świec, świeczuszek. <laughs> Jest naprawdę w Pepco tego bardzo dużo. Ok, lecimy tutaj po kolei tymi półeczkami. Tu po kolei mamy taką półkę z doniczkami wiszącymi. Powiem Wam szczerze, że naprawdę ja byłam kiedyś zadowolona. Miałam takie donice, świetnie kwiaty w tym rosły. To było takie przepuszczalne. Ale jeżeli ktoś ma sąsiadów na dole, to nie radzę, bo po prostu leci woda. Tu mamy hamaczki. Taka donica, jeszcze powiem Wam, że kosztuje 30 zł. Tu hamak mamy za 50 zł.
Ostatnio Wam pokazywałam również krzesła i hamaki w poprzednim przeglądzie, więc jeżeli macie ochotę, to sobie zerknijcie. Dobra, <laughs> aż mi tu zabrakło. Aha, ostatnio Wam również pokazywałam te podusie takie fajne z myszką mini i mówiłam, że są również z myszką Miki, więc możecie kupić mini dla dziewczynki, a Miki dla chłopca. One są bardzo wygodne, kosztują 30 zł, ale są naprawdę bardzo, bardzo wygodne, bo ta główka się tak fajnie układa na tej podusi. Tu mamy również z boku te miękkie takie z kuleczkami, ale myślę, że ja chyba bym wolała już kupić sobie tamtą. Dobra, następne nowości to mamy takie kubeczki i kubeczek tak się prezentuje. Tu mamy złoty za 10 zł i tu jest jeszcze w kolorze różowym. Dobra, poczekajcie, myślałam, że mi spadnie. Tu mamy w kolorze różowym. Może ktoś potrzebuje takich buteleczek zakręcanych. Czasami gdzieś śmigamy i potrzebujemy sobie wlać jakąś wodę czy jakiś napój. Za 3 zł mamy taką zakręcaną buteleczkę z koreczkiem szarym i zielonym i różowym. Następnie mamy butelkę taką przeźroczystą z zielonymi dodatkami za 8 zł, ale zobaczcie, tam mamy również różową i szarą. Dobra. I co my tutaj jeszcze mamy? Jak widzicie, teraz już się ta ściana travelowa powiększa cały czas. Ściana taka wakacyjna, ja to na to mówię. 25 zł mamy koc. Te koce również mogę Wam polecić. Ja mam taki i jest naprawdę świetny. Złożycie do samochodu i macie za każdym razem przygotowany. Tu mamy kocyki za 15 zł, 130 na 160 cm. Wiem, że są jeszcze w kolorze żółtym. Tu są ręczniki. Tam był taki okrągły ręcznik, który już Wam kiedyś pokazywałam, a tu mamy taki wakacyjny, po prostu gdzieś nad jezioro. Z drugiej strony prezentuje się tak i kosztuje 15 zł. Tu mamy następny. Ten kosztuje 20 zł, 70 na 140 cm. Raczej chyba dla dziewczynki, bo jest z różowym. A tu może być na przykład dla chłopca. Zobaczcie, jakie ładne rozgwiazdy. I ten kosztuje również 20 zł i również 70 razy 140 cm.
Jest naprawdę tego bardzo dużo. O ja, ale świetna nowość. Już ja coś widzę i już Wam pokażę. Zobaczcie, jaki ładny. Kosztuje 70 zł, kosztuje sporo, 127 na 168. Tu mamy taki koc. Zobaczcie, jaki ładny. Przepięknie to wygląda, tak już elegancko. Możecie sobie tak to zaczepić. Tu macie rączkę, czyli trochę droższa wersja koca, takiego właśnie gdzieś na plażę, żeby się położyć, albo po prostu na podwórku, tak jak my to robimy, czy gdzieś na tarasie. A tu widzicie te właśnie mięciutkie podusie, które są z tymi kuleczkami. Dobra, śmigamy dalej. Dawno nie było ściereczek, więc pokażę Wam. Tu mamy 3 sztuki za 10 zł. I zobaczcie, to jest, możecie sobie kupić do tej nowej kolekcji, która właśnie weszła i jest na moim kanale bardzo, bardzo dużo rzeczy z tej nowej kolekcji. Więc zapraszam do <laughs> cofnięcia się. Zobaczcie, tu mamy jeszcze wielkanocne, więc fajnie. 15 zł następne, 3 sztuki w takich trzech kolorach. Możecie sobie tam powiesić. Jak widzicie, macie zaczep, żeby gdzieś powiesić. I tu mamy za 15 zł takie szaro-białe. Następne za 10 zł dwie sztuki. Tu mamy taką jakby tak w takie listki. Ach nie, one dwie są takie, czyli dwie sztuki takie same. I tu bardzo dużo, bardzo dużo dodatków do domu. Do kuchni przede wszystkim tutaj. Przechodzimy dalej. Mamy fajny dywan. Już Wam pokazuję. 80 na 120 za 50 zł. Z frędzlami. Z drugiej strony wygląda tak samo. Bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Ja już chyba ze 3 razy wychodziłam z dywanem i cofałam się i w końcu nie wzięłam żadnego i nie mam tego dywanika, ale ten jest naprawdę bardzo fajny. Podusie. Poduszek jest również bardzo dużo do koloru, do wyboru. Każdy może dobrać coś dla siebie. Zobaczcie, wszystkie kolory, naprawdę bardzo dużo. Jak i również kocy. Kocy również jest bardzo, bardzo dużo. Różnych cieńszych, grubszych, takich bardziej miłych, mniej miłych. Te są na przykład bardzo miłe, takie bardzo mięciutkie. 150 na 200 cm za 30 zł. I zobaczcie, jest naprawdę go dosyć sporo.
A tu one są chyba rozwalone. A nie, one są po prostu takie duże. I to są pasujące do nowej kolekcji 150 na 200 cm. Jak widzicie, tutaj z boku macie rysunek, jak on wygląda po rozłożeniu za 30 zł. Tu macie ten obrazek, możecie sobie zobaczyć, jak będziecie w sklepie, jak on wygląda, jaki ma wzór, czy na przykład cały jest w takim wzorze. I z drugiej strony wygląda tak. Dobra, odkładamy. Odkładamy i lecimy dalej. Bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, naprawdę bardzo dużo tych kocy. Jesteśmy na półeczce takiej, bym powiedziała, ala urodzinowej, bo chciałam Wam pokazać te kubeczki. 3 zł kosztują i również są z tej nowej kolekcji. Także mamy tu 3 zł, 12 sztuk. Tu mamy za 4 zł 6 sztuk w takie kwiatki. Ale te już są troszeczkę takie wyższe, jak widzicie. No i to już koniec mojego przeglądu. Dajcie znać, czy Wam się podobało, co Wy sobie już kupiłyście. No i co tam porabiacie w niedzielę. Ja właśnie wróciłam z Mrągowa, więc idę odpoczywać. Trzymajcie się, cześć.